Hej, nazywam się Magdalena Tomalak, witam zodiakalne koziorożce w czytaniu na sierpień 2023. Zobaczmy na początek, jaką macie ogólną energię, jakie macie samopoczucie w tym miesiącu. Mamy kartę umiarkowanie, karta cesarz, karta transformacja, karta sprawiedliwość i karta umiarkowanie. Ok. Więc możecie czuć się wyczerpani emocjonalnie w związku z jakąś sytuacją. Możecie mieć też poczucie, takie niskie poczucie własnej wartości albo takie poczucie, że nie jesteście wystarczająco dobrzy, że z czymś sobie dobrze nie radzicie. Takie poczucie trochę takie nawet beznadziei, że ale ja jestem beznadziejna w tym, albo po co ja to w ogóle robię, że to przecież w ogóle nie ma najmniejszego sensu, że tylko ponoszę tutaj jakieś porażki, że nic mi nie wychodzi, więc tak jakby może się pojawić w Was bardzo dużo takich negatywnych myśli, negatywnych emocji. Może pojawić się dla części z Was, to może być na przykład przyczyną tego stanu może być jakiś rozwód, jakaś sprawa sądowa, jakaś sytuacja związana właśnie z umowami takimi prawnymi, z sprawami sądowymi, więc może się to jakoś wiązać, albo ogólnie z jakiegoś powodu możecie się czuć albo mogliście się czuć w niedalekiej przeszłości, poczuć się potraktowani niesprawiedliwie <clears throat> przez kogoś czy w jakiejś sytuacji. I dalej mamy kartę umiarkowanie w tej pozytywnej wersji, więc mam takie poczucie, że to negatywne coś, co z Was wychodzi, nie wiem, na ile Wy macie świadomość tego, jak nasze emocje pracują, ale z emocjami jest tak, że kiedy my stajemy w jakiejś szokującej sytuacji, w jakiejś bardzo nieprzyjemnej sytuacji, to ta sytuacja wywołuje w nas dużo emocji. Często, zwłaszcza jeżeli to jest jakaś sytuacja, której się nie spodziewaliśmy, albo bardzo stresująca, taka powyżej progu naszej wytrzymałości, tak powyżej tego, z czym jesteśmy w stanie sobie świadomie poradzić, no to ta sytuacja wywołuje w nas taki wystrzał różnych trudnych emocji, ale przez to, że nie jesteśmy w stanie sobie z nimi poradzić, to one są zblokowane, one są zamrożone w jakiś sposób w naszym ciele. I to mogła być jakaś sytuacja, wiecie, lata temu, która się wydarzyła. W dzieciństwie często stajemy w takich sytuacjach, nie potrafimy sobie z nimi poradzić, nasze ciałko jest dosłownie dziecko, ciało dziecka jest za małe fizjologicznie na to, żeby taką falę emocji jakoś poradzić sobie z jakąś falą emocji. I dosłownie, no nie dosłownie, ale te emocje są jakby zamrażane, tak? Jakoś zatrzymywane w naszym organizmie.
I później, kiedy już rozwiążemy jakoś tą sytuację, kiedy spojrzymy wstecz, popracujemy z tym, kiedy jakoś taka sytuacja się domknie, <clears throat> stresująca sytuacja się domknie, albo właśnie po latach wrócimy do tego i rozpakujemy, jakoś zaczniemy uwalniać te emocje, to one się uwalniają w taki sposób, że my je najpierw musimy poczuć. Najpierw te emocje muszą się domknąć, muszą przepłynąć przez nas, tak? Ta fala, która kiedyś została zablokowana, musi się po prostu przetoczyć dalej przez nasze ciało, więc my w takich momentach właśnie te emocje czujemy. Więc czasami czujemy emocje, które tak naprawdę poczuliśmy lata temu, ale nie byliśmy w stanie ich poczuć, nie byliśmy w stanie ich uwolnić i teraz one po latach gdzieś tam się, powiedzmy, rozmrażają i wypływają, przepływają przez nas. I to jest moment, w którym my te emocje czujemy. I mam takie poczucie, że teraz może być taki moment, tak? Że będzie jakaś sytuacja, która będzie takim bodźcem, która Wam przypomni o tym, albo może będzie jakaś sytuacja, która wywoła po części, no zazwyczaj to są takie trudne emocje, to jest coś, co latami gdzieś tam w nas tkwiło, tak? I coś takiego tutaj widzę, że jakaś sytuacja, która wydarzy się w tym miesiącu, może te emocje w Was poruszyć i one się zaczną uwalniać. I Wy je będziecie czuli, będziecie mieli wrażenie, że teraz nagle coś się dzieje, ale to nie jest tak, że teraz nagle coś się dzieje, to jest po prostu taki proces uzdrawiania, proces, w którym stare emocje będą z Was wychodzić, będą z Was wypływać, więc to może być spowodowane jakąś terapią, jakby w trakcie jakiejś terapii, przez którą przechodzicie, może być spowodowane tym, że nie wiem, może oglądacie moje czytania, oglądaliście jakieś poprzednie i jakaś emocja się porusza, albo zrobicie jakąś medytację, albo porozmawiacie z kimś, albo staniecie właśnie w jakiejś podobnej sytuacji, która tak mentalnie, emocjonalnie zabierze Was do sytuacji, która wydarzyła się kiedyś i to pozwoli, żeby te emocje się teraz rozpakowały. I mimo tego, że te emocje, mimo tego, że w którymś momencie w tym miesiącu możecie czuć się negatywnie, możecie czuć się przygnębieni, możecie czuć się beznadziejnie i możecie mieć ochotę w ogóle rzucić wszystko w cholerę i odpuścić sobie w ogóle wszystko, czym się będziecie zajmować, to pamiętajcie, że to jest proces uzdrawiania, że to się dzieje dlatego, że te emocje po prostu z Was wypływają, że one kiedyś w Was utknęły, a teraz jakaś sytuacja pozwoliła, otworzyła tą taką puszkę Pandory, powiedzmy, otworzyła te zamrożone emocje i pozwala, żeby one się po prostu podomykały, żeby wasze ciało, żeby wasza fizjologia, żeby wasza podświadomość też jednocześnie oczyściła się z tego, żeby to się mogło uwolnić i dzięki temu wy będziecie mogli wrócić do takiej wewnętrznej harmonii i ruszyć spokojnie dalej. Więc co by się nie działo, to pamiętajcie, że to nie do końca to, jak wy się czujecie, jest zawsze Że to nie do końca jest tak, że to, co my czujemy, oznacza, że dana sytuacja, w której jesteśmy, jest taka, jak my ją widzimy. Tak? My czasami patrzymy na daną sytuację poprzez pryzmat tego, co czujemy i wydaje nam się, dlatego, że czujemy się źle, wydaje nam się, że sytuacja jest zła. Ale często jest właśnie tak, że sytuacja wcale nie jest taka zła, że jest jakieś rozwiązanie, którego my nie widzimy, jest rozwiązanie, o którym nie wiemy, o którym świadomości jakby nie mamy i nie widzimy go tylko dlatego, że mamy w sobie negatywne emocje, tak? I często jest tak, że jak my wypłaczemy sobie jakoś te emocje, poradzimy sobie z nimi jakoś, uwolnimy je, przepracujemy w jakieś różne sposoby, to nagle się okazuje, że widzimy 1000 innych możliwości, 1000 innych sposobów na rozwiązanie danej sytuacji, tej sytuacji, która wydawała nam się przed chwilą zupełnie w ogóle beznadziejna i niemożliwa do rozwiązania. I nagle okazuje się, że są rozwiązania, są różne sposoby i nagle mamy też siłę do tego, żeby do tego stanąć i żeby tę sytuację rozwiązać. Dobrze, właśnie. Zobaczcie, mamy dziewiątkę kielichów, czyli patrzcie, relaks, odpoczynek, taka lekkość, spokój wewnętrzny. Więc coś takiego właśnie tutaj czuję. Mamy kartę Księżyc i ósemka monet. I zazwyczaj karta Księżyc jest kojarzona z jakimś z takim zmieszaniem, z jakimś takim czymś nie do końca wiadomym, takim niewiadomym raczej, z czymś, co jest takie zagmatwane. Ale ja tutaj, jak patrzę na tą kartę z tej talii, zawsze zwracam uwagę na tego kotka, który widzi siebie czarną panterą, dużą czarną panterą w wodzie i to czuję, że to jest to, co taki proces, przez który wy przejdziecie, że nabierzecie więcej pewności siebie, przez to, że uda Wam się uwolnić coś, co na Was ciążyło od lat, niskie poczucie własnej wartości, jakieś poczucie przygnębienia, jakieś poczucie, nie wiem, bycia niesprawiedliwie potraktowanym czy potraktowaną, że to, że Wy to w tym miesiącu mocno poczujecie, i czyli że to się z Was uwolni, to zaczniecie dostrzegać swoją wartość bardziej, zaczniecie czuć się lepiej, bardziej pewni siebie, będziecie mieli też więcej energii do tego, żeby pracować wydajniej, tak? Albo żeby dopiąć jakieś swoje nowe projekty, jakieś nowe przedsięwzięcia, albo żeby zacząć coś nowego, o czym od dawna myśleliście, marzyliście, co planowaliście, a nie wierzyliście w siebie, albo nie mieliście po prostu energii do tego. Dalej mamy Królowa Monet, karta Świat I siódemka mieczy. No właśnie, tak jak mówiłam, że to, co negatywne, tak, to może Wam się wydawać, jakby możecie patrzeć poprzez pryzmat negatywnych uczuć na daną sytuację, może ona Wam się wydawać negatywna, ale to nie do końca tak jest. Właśnie to, co tutaj widzę, to że to Wam się bardzo szybko zauważycie, że ta pozornie negatywna sytuacja jest tak naprawdę pozytywna i bardzo dużo dobrego wyniesiecie i to pod kątem finansowym i pod kątem takiego rozwoju właśnie, że będziecie mogli albo wyjść do świata, albo znajdziecie właśnie jakieś nowe możliwości na rozwój, czy to swój osobisty, rozwój firmy, rozwój kariery, czy może pod jakimś innym kątem. I z tą siódemką mieczy tutaj czuję, że po prostu, że jest jakieś rozwiązanie, którego wy teraz nie widzicie i ono sobie gdzieś tam w ukryciu pracuje za waszymi plecami i pracuje na waszą korzyść. Dalej mamy dziesiątkę buław, ósemka buław i rycerz mieczy. Ok, i może też możecie mieć trochę taką energię w tym miesiącu, że będziecie mieli dużo pracy albo będzie jakiś taki chaos. Chaos właśnie wywołany takim nadmiarem obowiązków. Może w pracy jak jesteście, to wiecie, sezon urlopowy, to wasi współpracownicy pójdą na urlop i wy będziecie mieli przez to więcej na głowie. Albo będziecie na urlopie, a się okaże, że nie wiem, jesteście jakoś mentalnie przeciążeni czymś, albo jakieś nowe obowiązki się zaczną pojawiać, czy jakieś sytuacje, z którymi będziecie musieli sobie poradzić, a może nie do końca będziecie wiedzieli jak. I to może w Was wywołać takie poczucie chaosu. Chociaż teraz jak popatrzyłam na... Teraz jak popatrzyłam na tą ósemkę buław, tak zwróciłam też uwagę, chaos chaosem, tak, to co powiedziałam do tej pory to okej, ale też zwróciłam uwagę, że mamy tutaj 8 różnych buław, które zaczynają kiełkować, tak bardzo te listki do mnie zaczęły teraz przemawiać, czyli że może być rzeczywiście tak, że będziecie mieli dużo na głowie różnych spraw, ale tak jakby wszystkie te sprawy przyniosą Wam jakieś korzyści. Te wszystkie te sprawy zakiełkują za jakiś czas i przyniosą Wam bardzo pozytywne efekty, tak? Że będziecie mogli zebrać plony tej swojej ciężkiej pracy, pomimo tego, że w danym momencie będzie Wam się wydawało, że tego jest za dużo, mogą się właśnie pojawić emocje jakieś trudne, że to jest w ogóle beznadziejne i to Wam nic nie daje, i po co ja to w ogóle robię, ale widzę, że tak jakby czuję, żeby Wam powiedzieć, żebyście się nie poddawali, bo to wszystko po prostu zakiełkuje, zaowocuje i myślę, że będziecie jeszcze w szoku właśnie, jak dużo pozytywnego Wam z tego przyszło. I jeszcze odnośnie właśnie tego, jak sobie poradzić z jakimś nadmiarem obowiązków czy z czymś, to myślę, że dobrym pomysłem jest po prostu zrobienie jakichś priorytetów i skoncentrowanie się na tym, co najważniejsze, a nie na wszystkim naraz, nie? Żeby po prostu, żeby nie zakopać się w tym, w jakichś takich obowiązkach, to po prostu zacząć od tego, co jest najważniejsze teraz w tym momencie, a jeżeli zostanie Wam czas, to zrobić później po kolei te mniej ważne rzeczy. Mamy kartę przerażenie z kart emocji, karta smutek. No tak jak mówię, mogą się rzeczywiście pojawić trudne emocje, ale nie zrażajcie się tym. Karta żal, to odnośnie tego poczucia niesprawiedliwości. Chęć odwetu, czyli też takie zastanawianie się, od czego zacząć, albo co zrobić, czy wejść w coś, zaangażować się w coś, czy wycofać się. Karta zgoda, no właśnie, że dojdziecie tutaj do jakiegoś porozumienia, też zwłaszcza jeżeli tak poczułam pod kątem jakichś spraw sądowych, jakichś umów, czy czegoś takiego, to wygląda na to, że uda Wam się to znaleźć tutaj jakiś kompromis, dogadać jakoś, podpisać jakąś umowę ważną dla Was. I z tą kartą współczucie czuję, żebyście mieli takie bardzo, żebyście byli wyrozumiali dla siebie, żebyście nie byli dla siebie surowi, tylko potraktowali siebie z taką, wiecie, no z takim niewspółczuciem, z takim współodczuwaniem, z taką serdecznością, z taką troską, żeby być właśnie swoim przyjacielem, a nie swoim własnym wrogiem, tak? Żebyście potrafili dać sobie wsparcie w tych trudnych momentach i byli dla siebie serdeczni, a nie dokładali sobie jeszcze, nie obwiniali się za to, że coś wam nie wyszło, że tutaj, że się źle czuję, nie dość, że czuję się beznadziejnie, to jeszcze się za to obwiniam, tak? To zamiast się obwiniać, no to właśnie powiedzieć sobie, że dobrze, mam prawo czuć się beznadziejnie, mam jakąś trudną sytuację albo byłam w jakiejś trudnej sytuacji i te emocje po prostu muszą wypłynąć i mam na to zgodę, mam na to przestrzeń, pozwalam sobie na to, żeby to poczuć. Wiem, że to jest tylko tymczasowe, wiem, że niedługo mi to minie, otrząsnę się z tego, tak jak zawsze i po prostu wtedy znajdę rozwiązanie dla tej sytuacji, w której jest mi teraz ciężko, tak? Więc raczej pamiętajcie, żeby być swoim przyjacielem, żeby być dla siebie dobrze, a nie dobrym, <laughs> a nie żeby traktować się dobrze, a nie A nie jeszcze jakby, wiecie, karać, krytykować, obwiniać za to, co się dzieje w waszym życiu. I tutaj jeszcze z kart porady mamy jak Feniks z popiołu, więc myślę, że i karta poświęcanie się. Więc myślę, że tak jak mówię, że to będzie taki okres przejściowy, że w tym miesiącu jeszcze coś się będzie oczyszczać, coś się będzie uwalniać z Was, więc może Wam się wydawać, że coś złego się dzieje, tak? Że jakiś trudniejszy okres macie, że może znowu coś negatywnego wróciło, że znowu jakiś dołek, że znowu jakiś trudny okres w życiu się zaczyna, ale raczej mam poczucie, że to po prostu uwalniają się trudne emocje, które z tego jakiegoś trudnego okresu, którego doświadczyliście wcześniej, a nie, że rzeczywiście jesteście w jakiejś trudnej sytuacji. I z tą kartą poświęcanie myślę, że jest to taki czas, dobry czas, żeby właśnie no zadbać po prostu o siebie, tak? Postawić siebie, swoje dobre samopoczucie na pierwszym miejscu, tak? Dać sobie przestrzeń na to, co będzie się w Was pojawiać, jakie emocje. Wezmę jeszcze jedną kartę z tej talii. I karta uzdrawiające wody, no właśnie, tym bardziej. Po pierwsze to sugeruje, że tutaj się coś w Was teraz będzie uzdrawiać, a po drugie też, żeby pozwolić sobie na to uzdrawianie, tak, żeby wspomóc ten proces uzdrawiania swoich emocji, takiego wracania do harmonii po jakichś trudnych sytuacjach, po jakimś trudnym okresie. Ja wiem, że koziorożce przechodziły przez trudny okres przez poprzednie lata nawet. I po prostu dajcie sobie na to, bądźcie wyrozumiali i miejcie świadomość tego, że to się dzieje dla Was, a nie coś złego znowu przeciwko Wam. Okej. No dobrze. To by było... O, jeszcze w sumie, bo tak patrzę jeszcze <laughs> na tą pustynię i tak się zastanawiałam, co mi ta pustynia mówi. I co chciałam powiedzieć, że zobaczcie, bo to jest tak jak jesteśmy, wyobraźcie sobie, że przez poprzednie lata, kiedy było rzeczywiście Wam trudno, ciężko, zmagaliście się z jakimiś problemami, to tak jakbyście byli cały czas na tej pustyni, ale teraz, no i było trudno, tak, no bo trzeba było się jakoś tam <laughs> przeżyć, przetrwać, ale doszliście tutaj do tej pięknej oazy, gdzie są drzewka, jest cień, jest krystalicznie czysta woda. I jest to taki moment, w którym jesteście już w bezpiecznym miejscu, ale dopiero jak, wiecie, jak się wejdzie nawet na jakiś, nie wiem, szczyt góry, jak gdzieś chodzicie sobie na jakieś wędrówki górskie i dopiero jak usiądziesz, to czujesz, jak bardzo jesteś zmęczona czy zmęczony, nie? Dopiero wtedy zaczynają cię boleć mięśnie, w sensie bolały cię już wcześniej, tak? Ale dopiero wtedy czujesz to tak naprawdę. <clears throat> Dopiero wtedy czujesz na przykład, jaka jesteś głodna, tak? Bo wcześniej nie było na to przestrzeni i dopiero wtedy zaczynają się jakby proces regeneracji, czy nie wiem, zakwasy jakieś się pojawiają gdzieś na następny dzień, to też właśnie na następny dzień, tak? Wtedy, kiedy już nie ćwiczysz, czy wtedy, kiedy już nie masz tego wysiłku fizycznego, więc to, co teraz się będzie z Wami działo, to właśnie też jest coś na ten wzór, że Wy już jesteście w tym bezpiecznym miejscu, że już nie jesteście w tej trudnej sytuacji, czy w jakichś trudnych sytuacjach, ale wasze ciało będzie teraz jakby odpoczywać, tak, a przez to zacznie uwalniać trudne emocje, więc one się mogą pojawić, ale to wcale nie oznacza, że wy dalej jesteście tam na tej pustyni, że dalej musicie walczyć o przetrwanie, że właśnie powinniście wręcz przeciwnie odetchnąć i mieć świadomość tego, że po prostu wasze emocje, wasze ciało emocjonalne, wasz cały system, układ nerwowy zaczyna się regenerować i zaczyna uwalniać, wyrzucać jakby ze swojego ciała to, co tam się gdzieś tam, wiecie, ponaciągało, poprzekładało i zaczyna to regenerować i przywracać do normy, do harmonii. Dobrze, to by było tyle na dzisiaj. Jeżeli jesteście zainteresowani czytaniem indywidualnym, to w opisie poniżej znajdziecie link do mojej strony. To w opisie poniżej znajdziecie link do mojej strony, na której znajdziecie więcej informacji na ten temat. Mam nadzieję, że to czytanie było dla Was pomocne. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do usłyszenia niedługo.